Ja kocham polskie jedzenie. Specjalnie kocham Wigilię i przygotowanie na Wigilię. Jedzenie na Wigilii. I kocham desery, co są polskie też. Kocham pomidorową zupę, żurek, kisiel, sernik, pleśniaczek, ptasie mleczko, pierogi ruskie, pierogi z kapustą. Kocham krokiety z mięsem i z kapustą. Lubię gołąbki też. Życzę Ci dobre święta i, no, i dobry nowy rok. Dziękuję.